Rozdział 18. Jak Jezus został potraktowany w ogrodzie Getsemane. W dzieciństwie, mieszkałem wtedy w stanie Michigan, bardzo często jeździłem na łyżwach. Pamiętam, jak kiedyś, gdy miałem 12 lat, mój tata, który był pastorem, miał udać się na drugi koniec miasta, żeby udzielić komuś lekcji biblijnej. Wiedziałem, że będzie przejeżdżał niedaleko parku, w którym panowały idealne warunki do jazdy na łyżwach. Przekonałem go, żeby zabrał mnie ze sobą i zostawił przy zamarzniętym jeziorze. Tego wieczoru studium lekcji biblijnej musiało chyba dotyczyć tysiąclecia. Taty długo nie było. Park zamknięto, wszyscy poszli do domu, a ja zostałem sam. Żeby nie zmarznąć, starałem się przez cały czas jeździć na łyżwach. Kiedy tak czekałem, czas wlókł się w nieskończoność, więc pomyślałem, że tata najwidoczniej o mnie zapomniał i sam wrócił do domu. Przemarzłem na kość, także nie byłem w stanie utrzymać się na łyżwach, dlatego schroniłem się przed lodowatym wiatrem za drzewem. Być może myślicie, że 12-letni chłopcy nie płaczą. Jednak mylicie się. Miotały mną wtedy różnego rodzaju przykre uczucia. Złość, żal i smutek. Kiedy niemal umierałem z rozpaczy, nagle z ulgą zauważyłem światła samochodu mojego taty. Nigdy nie byłem bardziej szczęśliwy. Przygotowując się do napisania tego rozdziału, przypomniałem sobie przeżywane wówczas uczucie rozżalenia, kiedy sądziłem, że ojciec o mnie zapomniał. Rozpoczynając od tego rozdziału, zamiast zastanawiać się nad tym, jak Jezus traktował ludzi, zajmiemy się tym, jak inni traktowali Jezusa. Do tej pory spotkaliśmy już wiele grup, z którymi Zbawiciel miał styczność pracując i wędrując. Stwierdziliśmy, że traktował wszystkich z wielką miłością i życzliwością. Teraz, kiedy będziemy studiowali ostatnie dramatyczne sceny z jego życia, zwrócimy szczególną uwagę na to, jak inni postrzegali jego życie i misję. Zacznijmy od tego, jak potraktowano Jezusa w ogrodzie Getsemane. Wtedy idzie z nimi do ogrodu, zwanego Getsemane, i mówi do uczniów: siądźcie tu, a ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. I wziął ze sobą Piotra oraz dwóch synów Zebedeuszowych i począł się smucić i trwożyć. Wtedy mówi do nich: smętna jest dusza moja aż do śmierci. My prawdopodobnie powiedzielibyśmy: czuję, że niedługo umrę. Pozostańcie tu i czuwajcie ze mną. Potem postąpił nieco dalej, upadł na oblicze swoje, modlił się i mówił: Ojcze mój, jeśli można, niech mnie ten kielich minie. Wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty. Ewangelia Mateusza, rozdział 12.
Cofnijmy się do wydarzeń poprzedzających modlitwę Zbawiciela w ogrodzie. Jezus wraz ze swymi uczniami uczestniczył w wieczerzy paschalnej w pokoju na górnym piętrze. Udzielił wówczas uczniom kilku budujących lekcji. Mówił na temat krzewu winnego i jego latorośli. Następnie żarliwie się modlił za swymi naśladowcami. Wstawiał się u Ojca nie tylko za uczniami, było ich wówczas 11, ale i za wszystkimi chrześcijanami żyjącymi w tym i w następnych stuleciach. Potem wszyscy opuścili górne piętro i poszli do ogrodu, gdzie Jezus lubił się modlić i przebywać w duchowej łączności ze swym Ojcem. Kiedy tam szli, Chrystus odczuwał na swym sercu wielki ciężar. Uczniowie zauważyli, że szedł przygarbiony z powodu przygniatającego go smutku. Z ogromnym trudem stawiał kroki, tak jakby ktoś położył mu na ramiona ciężkie brzemię. Zbliżyli się więc do niego, bardzo pragnąc go wesprzeć, mimo że nie rozumieli, dlaczego jego duszę ogarnął smutek. Kiedy znaleźli się u wejścia do ogrodu, większość uczniów tam została. Jezus wybrał trzech, którzy mieli mu towarzyszyć w dalszej drodze. Następnie udał się z nimi do swego ulubionego zakątka, gdzie zazwyczaj się modlił. Natomiast trzej uczniowie czekali na niego w pewnej odległości. Mamy na pewno w pamięci obrazy przedstawiające tę scenę. Jezus na kolanach modlący się w ogrodzie. Tej nocy serce Zbawiciela napełniał bezgraniczny smutek, gdyż miał pełną świadomość tego, że wkrótce umrze. Rozważając doświadczenie Jezusa w ogrodzie Getsemane, zwróćmy uwagę na to, że w tym dramatycznym momencie obok Niego znalazły się osoby, które różnie się do Niego odnosiły. Najpierw zastanowimy się, jak potraktował swego Syna Bóg Ojciec. Jeszcze przed założeniem świata został powzięty przez Syna Bożego i Boga Ojca plan zbawienia. Jezus, pomimo ogromu cierpienia, był zdecydowany na to, by zgodnie z tym planem oddać swe życie za upadły świat. Po ludzku rzecz ujmując, Zbawiciel przeląkł się na myśl o oczekującej go straszliwej próbie. Nadszedł czas, kiedy Bóg dotknął go karą za winę nas wszystkich, jak czytamy w Piśmie Świętym. Był to przytłaczający ciężar. Nigdy nie pojmiemy, jak wielkie to było brzemię, ale pomyślmy przez chwilę o naszych porażkach, o tym, jak się czuliśmy, kiedy popełniliśmy w naszym życiu straszliwy błąd lub dopuściliśmy się jakiegoś ciężkiego grzechu. Nasze sumienie obarczone było wówczas nieznośnym poczuciem winy, od której za sprawą szatana trudno było nam się uwolnić. Pomyślcie o tych momentach w waszym życiu, kiedy znajdowaliście się daleko od Boga, samotni, z wyrzutami sumienia oraz okropnym cierpieniem z powodu popełnionego grzechu.
Wielokrotnie rozmawiałem z ludźmi, którzy w tym grzesznym świecie upadali pod wielkim brzemieniem winy, zbierając owoce własnego stylu życia. Myśleli wówczas o samobójstwie. Uważali, że nie ma sensu żyć z ciągłym poczuciem winy i wiążącym się z tym bólem, który trudno było wytrzymać. Przypomnijcie sobie, co przeżywaliście, kiedy ciężko zgrzeszyliście i dodajcie do tego wszystkie podobne przeżycia, których doświadczyliście w całym swoim życiu. Potem pomnóżcie to przez liczbę mieszkańców świata ze wszystkimi ich winami. Następnie pomnóżcie to jeszcze przez liczbę ludzi, którzy kiedykolwiek żyli na naszej planecie. Wtedy zobaczycie obraz wielkiego brzemienia winy, które zostało złożone na barki Chrystusa. Dlatego właśnie nie jesteśmy nawet w stanie wyobrazić sobie ani zrozumieć, jak wielki ciężar Bóg złożył na Jego ramiona dla naszego dobra. A najbardziej zdumiewające jest to, że Jezus był włączony w realizację planu zbawienia w tym samym stopniu, co Jego Ojciec. Bóg nie dotknął Go karą za winę nas wszystkich wbrew Jego woli. Biblia mówi, że Ojciec i Syn współpracowali w dziele pojednania świata. I chociaż Bóg kocha grzeszników i zawsze ich kochał, to jednak nienawidzi grzechu. Jezus również nienawidził grzechu. Wielki ciężar win świata zabijał go. Mimo to Zbawiciel chętnie podjął się tego zadania, aby Bóg mógł okazać swą sprawiedliwość, a jednocześnie usprawiedliwić tych, którzy uwierzą w Jezusa i przyjmą Jego ofiarę złożoną za grzechy całego świata. Podczas owej ciężkiej próby w Getsemane, kiedy Jezus właściwie już umarł, zanim skonał fizycznie na krzyżu, między nim a Bogiem powstała przepaść. Taka właśnie przepaść dzieli Boga od grzesznika, który uporczywie buntuje się przeciwko Stwórcy i ostatecznie ginie na wieki. Czasem wydaje się nam, że Jezus w ogrodzie Getsemane był zdany wyłącznie na własne siły. Zauważmy, że przez całe swoje życie Zbawiciel żył w ścisłej łączności z Bogiem i w zupełnej zależności od Niego. Ale w tym momencie, to jest podczas duchowych zmagań w Getsemane, mogłoby się wydawać, że Ojciec go opuścił, pozostawił samemu sobie, tak iż Jezus musiał samotnie walczyć z grzechem. Powinniśmy jednak zastanowić się nad tym, czy jest to prawdą, bowiem pomimo tego, że Zbawiciel czuł się opuszczony przez Boga, w rzeczywistości było inaczej. Mesjasz przewidział, że będzie przeżywał wielki smutek, gdy powiedział: oto nadchodzi godzina. Owszem, już nadeszła, że się rozproszycie, każdy do swoich, i mnie samego zostawicie. Lecz nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. Jezus wiedział, że będzie z nim Ojciec, choć miał również świadomość tego, że kiedy nadejdzie kryzys, poczuje się porzucony i pozostawiony na łasce losu. W czasie tej godziny próby opanowało go dojmujące uczucie osamotnienia, był więc przekonany, iż tak jest naprawdę.
Zbawiciel sądził, że Bóg pogniewał się na niego z powodu grzechu, który przyjął na siebie i że została zburzona harmonia panująca do tej pory między nim a Ojcem. Jednak Bóg był tam, gdy w Chrystusie świat ze sobą pojednał, jak wyraził to apostoł Paweł w swoim drugim liście do Koryntian. Jezus bał się, lękał się, że nie da rady przez to wszystko przejść. Czuł się bowiem opuszczony przez Ojca i zdany tylko na siebie. Wiedział, iż jest tylko człowiekiem. Moglibyśmy wiele dyskutować, spekulując na temat ludzkiej natury Chrystusa. Wiemy na pewno, że Jezus znał dobrze z własnego doświadczenia słabość ludzkiej natury po 4000 lat istnienia grzechu na ziemi. Nie był tak silny jak Adam. Dobrze też wiedział, dlaczego pierwszy człowiek nie okazał wierności Bogu podczas próby w ogrodzie Eden. Czuł się zapomniany, osamotniony i dlatego nie ma nic dziwnego w tym, że padł na ziemię, modląc się, by przepaść dzieląca go od Ojca nie powiększała się. Cierpiał z tego powodu wielki ból. Nic więc dziwnego, że głośno wołał, aż na jego czole pojawiły się krople potu i krwi. Nie dziwi też, że śmiertelny bój, który Jezus toczył w Getsemane, można opisać tylko za pomocą takich słów jak rozpacz, przerażenie i ciemność. Żaden ludzki smutek nie równa się temu, jaki wtedy przeżywał Jezus. Było to trudne doświadczenie nie tylko dla Chrystusa, ale również dla Jego Ojca. Przyjrzyjmy się teraz innej osobie, która towarzyszyła Jezusowi w tej godzinie próby. Jego przeciwnikowi, szatanowi. Jaką taktyką posłużył się diabeł podczas owej godziny ciemności? Nadszedł dla niego wielki moment, gdyż oto ważyły się losy świata. Nieprzyjaciel nieustannie starał się pokonać Jezusa i jeszcze zanim Zbawiciel się narodził, czynił wszystko, by nie powiódł się plan zbawienia ludzkości. Kiedy Jezus był małym dziecięciem, szatan, starając się go zgładzić, sprawił, że w Betlejem zostały zabite wszystkie niemowlęcia płci męskiej. Nieprzyjaciel spotkał Jezusa na pustyni i nieomal udało mu się go pokonać. Gdy jednak Zbawiciel był kuszony ponad swe siły, przybył anioł i wzmocnił go. Szatan i jego pomocnicy wielokrotnie rzucali Chrystusowi wyzwanie, krzycząc: „Wiemy, kim jesteś, świętym Bożym”. Teraz diabeł zwodził Jezusa myślą, że Ojciec już na zawsze go opuścił. Jezus powiedział: „Mój Ojciec nie zostawił mnie samego”. Na co szatan replikował: „Ależ tak, zostawił cię. Jesteś sam, zdany na własne siły. Rozłąka, którą odczuwasz, jest rzeczywistością. Już nigdy nie zobaczysz Boga. Między tobą a Ojcem otworzyła się wieczna przepaść, więc chyba nie ma sensu, żebyś cierpiał. Twoim celem jest zbawienie świata, ale świat cię odrzucił. Nawet twój własny naród ma zamiar cię zniszczyć. Twój uczeń okazał się zdrajcą i wydał cię wrogom. Dlaczego się nie poddasz? Czemu nie wracasz do Ojca, zamiast marnować tutaj czas?”
Jezus był kuszony, by powrócić do Ojca. Rzecz zdumiewająca. Naszą największą pokusą jest, aby żyć bez Boga. Zaś największą pokusą Zbawiciela było to, aby wrócić do Boga. Dwie diametralnie różne pokusy, prawda? Szatan czynił wszystko, żeby Jezus zostawił świat swemu losowi. Dobrze wiedział, że w tym momencie waży się jego przyszłość. Teraz skierujmy naszą uwagę na aniołów. Jak oni zachowali się tej nocy, kiedy Jezus toczył duchową walkę w Getsemane? Milczeli. Aniołowie wiedzieli, że nadszedł przełomowy moment w dziejach całego wszechświata. Wszelkie śpiewy w niebie zamilkły. Umilkły również harfy. Aniołowie z zapartym tchem oglądali rozgrywający się na ziemi dramat. Wiedzieli, o jaką stawkę toczy się gra. Istoty, których całe życie jest wypełnione radością służenia, były mocno przejęte tym, co działo się tej nocy. Możemy sobie wyobrazić, że aniołowie chodzili wówczas niespokojnie tam i z powrotem, co chwilę spoglądając na tę dramatyczną scenę, a następnie wstrząśnięci odwracali oczy. Pragnęli na swych prędkich skrzydłach pośpieszyć Jezusowi z pomocą, ale nie mogli tego uczynić. Spoglądali raz na Jezusa modlącego się w ogrodzie, raz na Ojca. Chcieli tylko tego, aby Bóg skinął głową, zgadzając się, by mogli wesprzeć Syna Bożego. W końcu musieli odwrócić wzrok od tej wstrząsającej sceny. Planem zbawienia zainteresowane są nie tylko istoty ludzkie żyjące na ziemi. Istnieją również bezgrzeszne światy, które też żywo się nim interesują. Czy wierzycie w istnienie pozaziemskich cywilizacji? Czy czytaliście może niedawno 12 rozdział Apokalipsy Jana? Dlatego weselcie się niebiosa i wy, którzy w nich mieszkacie. Biblia zawiera wiele wzmianek świadczących o tym, że istnieją pozaziemskie światy zamieszkane przez inteligentne istoty. Moglibyśmy wdać się w spekulacje, jak dużą wiedzą dysponują one na temat tego, co się dzieje na naszej Ziemi. Być może wiedzą tyle samo, co aniołowie. Jednak wątpię, żeby informacje docierały do nich za pośrednictwem telewizyjnego serwisu informacyjnego prowadzonego przez powszechnie lubianego dziennikarza. Wiemy, że kiedy świat został stworzony, to jak podaje Księga Hioba, rozdział 38, gwiazdy poranne chórem radośnie się odezwały i okrzyk wydali wszyscy synowie Boży. Wszystkie stworzenia we wszechświecie były świadome tego, co się tutaj dzieje. Zadawały sobie również pytanie, jaki będzie wynik konfliktu, który zaistniał między Bogiem i szatanem. Kiedy Lucyfer zbuntował się, oskarżył Boga po pierwsze o to, że niemożliwe jest zachowanie Bożego prawa, po drugie o to, że jeśli ktoś dopuści się grzechu, nigdy już nie uzyska przebaczenia. Gdyby jego oskarżenia okazały się słuszne, cały wszechświat znalazłby się w poważnym niebezpieczeństwie. Dlatego właśnie aniołowie oraz bezgrzeszne światy patrzyły w osłupieniu, śledząc z zapartym tchem scenę rozgrywającą się w Getsemane.
Teraz zastanówmy się nad tym, jaka była tej nocy postawa uczniów. Wiemy, że posnęli. Czy nie krytykowaliście ich za to? Jezus oczekiwał od nich współczucia. Był człowiekiem, a jedną z potrzeb ludzkiego serca jest potrzeba serdeczności. Kiedy cierpimy, pragniemy usłyszeć słowa pocieszenia. Jestem z tobą, jestem tutaj. Jezus z trudem wstał z miejsca, na którym przebywał w odosobnieniu i podszedł do uczniów, by usłyszeć słowa zachęty. Ale wszyscy spali. Zbudzeni wpatrywali się w niego zaspanymi oczami, nie byli jednak w stanie nawet wstać i odpowiedzieć na jego wezwanie o pomoc. I wkrótce znowu zasnęli. Zwróćmy uwagę, jakim mianem Pismo Święte określa ten rodzaj snu, który zmorzył uczniów. Powodem senności może być zmęczenie na przykład całodzienną wędrówką po zakurzonych drogach lub znużenie. Ale jeszcze inny powód wymienia ewangelista Łukasz. A wstawszy od modlitwy, przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących ze smutku. Czym jest sen spowodowany smutkiem? Psychologowie, którzy badają ludzki umysł, stwierdzili, że część ludzi zapada w sen, szukając w nim ucieczki od ponurej rozpaczy. Wielu z nas doświadczyło tego w mniejszym lub większym stopniu w swoim życiu. Uczniów zmorzył właśnie taki sen. Wiedzieli, że Jezus cierpi. Słyszeli, jak mówił o czekającej go straszliwej próbie i śmierci. Nie chcieli tego słuchać, ale byli przerażeni. Do ich uszu dolatywały westchnienia i okrzyki Jezusa wywołane cierpieniem. Boleli nad tym, że ich nauczyciel znosi męki, dlatego sen, który ich ogarnął, przyniósł im ulgę. Uczniowie posnęli z rozpaczy. Jezus wiedział o tym i my również winniśmy mieć to w pamięci. Zbawiciel rozumiał, że duch jest ochotny, ale ciało słabe. Uczniowie nie zasnęli dlatego, iż zapomnieli o Jezusie. Oni zapadli w sen, tak bardzo bowiem się z Nim identyfikowali, że nie mogli znieść presji przygniatającego smutku. Dlatego posnęli. Tak więc po raz trzeci Jezus powrócił samotnie na miejsce modlitwy i jeszcze raz wołał: Ojcze, jeśli chcesz, wszakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Jedynie przyroda towarzyszyła Jezusowi w tej godzinie próby. Drzewa oliwne płakały padającymi na ziemię kroplami. Cyprysy pochylały się ze współczuciem, kiedy ciszę nocy przerywały wołania cierpiącego Zbawiciela, który najwidoczniej pozostawiony samemu sobie i zapomniany przez niebo i ziemię, zmagał się do ostatniej chwili, tocząc duchową walkę. Żadne ludzkie cierpienie nie może równać się temu, które Zbawiciel przeżywał w Getsemane. Nikt nigdy nie był w takiej sytuacji. Nikt nigdy nie wymagał od człowieka, by udźwignął ciężar winy całego świata. Gdy Jezus toczył duchową walkę, płacząc i modląc się, w końcu bliski śmierci upadł na ziemię. Wtedy obraz owej sceny uległ gwałtownej zmianie. Gabriel, który zajął miejsce Lucyfera i zawsze przebywał w obecności Bożej, chodził niespokojnie tam i z powrotem, spoglądając na Ojca, to znów na scenę w ogrodzie. Wreszcie Bóg skinął głową.
Archanioł wyruszył z nadnaturalną prędkością, prędkością umożliwiającą pokonywanie w mgnieniu oka kosmicznych odległości i przemierzył dystans 200 trylionów kilometrów, a może i więcej, w niespełna 3 minuty. W niebie dało się słyszeć wołanie wszystkich zastępów anielskich: Gabrielu, pośpiesz się. Archanioł pędzi i staje u boku Jezusa. Podnosi jego opartą na ziemi głowę i trzyma w swych ramionach. Wskazuje na niebo, skąd przybył. Przypomina, że Ojciec miłuje Chrystusa. Mówi mu o ludziach, którzy zostaną zbawieni w wyniku jego ofiary. Zapewnia, iż Ojciec jest większy i potężniejszy od szatana i że królestwa tego świata przejdą pod panowanie świętych Najwyższego. Pociesza go, że jego okrutne cierpienie przyniesie owoc, wieczny owoc. Mianowicie dzięki temu ludzie, istoty zamieszkujące ziemię, będą na wieki żyć z nim w niebie. I Jezus wstaje. Opuszcza ogród z podniesioną głową, aby stawić czoła pragnącemu go pojmać motłochowi. Z królewską godnością przyjmuje wszystkie cierpienia aż do momentu śmierci na krzyżu. Kiedy gawieć poszturchuje i popycha go w czasie drogi na Golgotę, idzie pełen nadludzkiej mocy ducha. Z wiarą przyjmuje miłość i moc swego Ojca. I mimo że czuje się osamotniony, gdy wisząc na krzyżu woła: czemuś mnie opuścił, to jednak nie jest sam. Zanim umrze, powie jeszcze takie słowa: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. Czy cieszycie się, słysząc tę historię? Czy jesteście szczęśliwi, wiedząc, w jakim celu Jezus to wszystko wycierpiał? Czy radujecie się, że dzięki Niemu możecie dostąpić wiecznego zbawienia? Podziękujmy Mu raz jeszcze za Jego zadziwiającą miłość.